Wziąłem sobie danie dnia, ale ja podejrzewam, że zjem to i spróbujemy jeszcze innego dania. Dobra, siemaneczko. Siemaneczko, po prostu włączyłem wszystko, nie włączyłem nagrywania. Zjadłem już pół zupy, opowiadam wam o tej zupie. A więc tak, zamówiłem sobie danie dnia. <laughs> Mamy kapuśniak. Znaczy mamy, <laughs> mieliśmy, bo go niedużo zostało. Kapuśniaczek smaczny, taki delikatny, lekko kwaskowaty. No ja wolę akurat, jak jest bardziej taka, ja lubię kwaśnicę, taką konkretną kwaśną, gdzie jest dużo więcej kapusty kiszonej. Ale tak, kiełbaska smaczna, myślę, że to będzie śląska kiełbasa. Taka zarzucajka to się mówiło, nie. Smaczny kapuśniak, naprawdę smaczny. Typowo domowa zupa. Zestaw kosztuje 30 zł, jest to zestaw dnia. Zobaczymy drugie danie, bo nawet nie wiem, co to będzie. Specjalnie wyszedłem na dwór. Jest jeszcze w miarę ciepło. <laughs> No i sobie siedzę, sami nagrywam. Ale smacznie gotują tutaj. Naprawdę jestem miło zaskoczony smakiem tych potraw, bo jem to drugi raz i naprawdę jest tak, bym powiedział, domowo. Bardzo dobre. A tak wygląda drugie danie. Ziemnioczki. <laughs> Ziemnioczki tłuczone. No, dobre ziemniaczki. Ale tu mi pachnie suróweczka, powiem wam. Ziemniaczki troszeczkę kopereczkiem posypane. Ta surówka jest niezła. Chociaż miejscami trochę gorzkawa. Ale wiecie dlaczego? Wydaje mi się, że surówka spora. Tak mi się wydaje, że tutaj dosyć dużo jest tej zielonej części tego pora. Ogólnie bardzo smaczna. Jak z ziemniaczkami to nie czuć tego, że jest troszkę goryczki w niej. Powiedzmy, że smaczna.
Przez tą <laughs> zieloną część pora to taką nutkę orzechową ona ma. <laughs> Dobra, spróbujemy buraczki. Przepraszam. To jest kapustka. Wydaje mi się, że to jest robione tutaj na miejscu, także spoko. No i spróbujemy tego. Nie wiem, jak to się nazywa. Czy to jest kotlet, czy to to jest. Dobra, po przekrojeniu wygląda tak. Dobre. No <laughs> takie domowe obiadki. Ten sosik na tym jest całkiem... Czuć koperek. Nie wiem, majonez. <laughs> Chyba musztardę. No taki... Na pewno taki kwaskowy i taki nadający charakteru temu mięsku. No to mięsko takie dietetyczne, bym powiedział. <laughs> No taki domowy obiadek. Dzisiaj jest 2 października i powiem wam, <clears throat> ja mam dzisiaj powiedzmy takie trochę lekkie urodziny. Urodziny. To nie są moje urodziny, ale dzisiaj mija 7 lat, odkąd nie piję alkoholu w ogóle. I powiem wam, to naprawdę jest 7 lat szczęśliwego życia. Każdemu, kto myśli, czy pić, czy nie pić, naprawdę bardzo fajnie jest nie pić alkoholu. Większość ludzi nie potrafi żyć bez alkoholu. Ja żyję i mam się bardzo dobrze. I na 43 lata myślę, że całkiem nieźle wyglądam. Zastanawiam się, czy jeszcze sobie coś zamawiać, czy po prostu darować sobie to już to jedzonko, bo no tu są takie domowe, smaczne obiady, które naprawdę moim zdaniem jest tu smacznie, no i tanio. Za 3 dyszki macie obiad razem z pierwsze danie, drugie danie. No może w barze Pietrek czy w Kubusie może by było 27, nie wiem, 2-3 złote różnicy. Ale naprawdę jest tak po domowemu. Widać tutaj taką, <laughs> dobra, żeby nikt się nie obraził, tak, ale <laughs> czuć tu starą kucharkę, która zna się na rzeczy i umie gotować. No i takie typowe, smaczne, dobre, barowe jedzenie. No ja oczywiście wolę kebaby, <laughs> czy burgery, czy rameny i jakieś inne wymyślne dania, ale naprawdę warto przyjść. Nie wiem, czy byliście, a jeżeli byliście, dajcie znać w komentarzu, czy wam smakowało. No myślę, że naprawdę warto odwiedzić to miejsce. Nie wiem, czy iść jeszcze coś zjeść. Przydałoby się jeszcze coś zjeść, nie?
Na pewno nie jest przesolone, na pewno jest smaczne, no i domowe. Porównam może pierogi. Wezmę sobie pierogi z mięsem i zobaczymy, czy są smaczniejsze niż tam w Cepeliadzie. Chciałem Wam podziękować, że wbiliście 1000 subskrypcji. Bardzo ważne to dla mnie jest. Chciałbym, żebyście oglądali jeszcze poziome filmy. Dobra, jak już tu jestem, to już to wykorzystam. Spróbuję dla Was więcej. Schabowy chyba kosztuje 17 zł, no nie pamiętam. Po przekrojeniu schabowy wygląda tak. No nie jest jakiś zbytnio gruby. No schabowy jest dobrze rozbity. W Cepeliadzie był chrupiący taki, a tutaj jest taki mięciutki. Ale smaczny, powiem Wam. No smakuje mi. Naprawdę. Ten schabowy jest taki soczysty. <laughs> Przyznam wam się, jeszcze zamówiłem pierogi. Chyba jednak wolę takiego, powiem wam, schabowego. Bardziej przypomina tego schabowego, co moja mama robiła. Nie ma żadnych chrząstek, chociaż ja wiem. Nie ma żadnych chrząstek, a tu... No dobra. <clears throat> Jest jedna żyłka, która nie została wycięta. Bym powiedział, że ten schabowy taki jest neutralny. Bo ani nie jest zasłony, ani nie jest zapieprzny, taki jest. Jeżeli może być schabowy dietetyczny, to bym go tak nazwał. Dobra, idę po pierogi. No trochę jest inny sposób lepienia. Te są takie mniejsze, takie bombeczki. Poszedłem <laughs> tam, bo zamówiłem tak i danie dnia, i schabowego, i teraz pierogi. I mówię, że jeszcze przyjdę po leniwe, a pani mówi, że nie mogę się najeść. No pierogi wyglądają tak. Smaczne, ale jakbym miał wybierać, schabowy wydaje mi się smaczniejszy niż w Cepeliadzie. No ale pierogi, te z Cepeliady, nie mają sobie równych. No te są smaczne, ale gorsze. Także numer 1 na razie Cepeliada, jeżeli chodzi o pierogi. Ja nie mówię, bo bardzo dobre są te pierogi. Żeby nie było, że ktoś powie, że niedobre pierogi. Dobre pierogi. No ale w Cepeliadzie lepsze. W Cepeliadzie wydaje mi się, że wiecie co? Że to ciasto na pierogi jest takie bardziej delikatne. Nie wiem, czy to zależy od mąki. Dobra, chyba starczy tego żarcia.
Ale naprawdę bardzo dobre. Dobra, nie wiem, czy jeszcze próbować leniwe, czy dać sobie spokój. Tutaj właśnie pana spotkałem, przyszedł powiedzieć, że mam pierogi. Powiedział, że to są najlepsze pierogi ruskie w mieście, także no nie wiem. Już ruskich nie będę jadł. Dobra, idę jeszcze leniwe zjeść i tyle. Chyba 17 zł kosztują. Ze śmietanką. I zobaczcie, kompocik sobie zamówiłem. Za 3 zł kompocik. No to jest kompocik. <laughs> Dobra. Trochę przegięcie pałki. Także zostawcie suba za to, że nagrywam dla was, kurde, naprawdę to ja się poświęcam i no, poświęcam się do jedzenia. Normalnie wolałbym mięso zjeść. Zaraz zobaczycie na drugą część filmu, gdzie byłem tutaj z Piotrem, moim kolegą, więc stwierdziłem, że no zanim przejdę na keto, muszę dokończyć tego smakołyka, którego rozpocząłem. Myślałem, że będą te leniwe, będą takie troszkę inne. To jest taka bułka. No nie jest chrupiąca. Zesmażona. Mam nadzieję, że na maśle, a nie na maśle roślinnym. Taka bułeczka jak do kalafiora. Starsi widzowie na pewno pamiętają. Ja kiedyś na leniwe chodziłem. Był taki bar 30 lat temu w Radomiu. Nie, 40 lat temu w Radomiu. No dobra, 35. Był bar, nazywał się Bolek i Lolek. I tam były leniwe, ale te leniwe były takie bardziej zwarte, takie zbite i takie były coś a la kopytka. No i wtedy po prostu one były przepyszne. A te? Wiecie, to też nie może być wszystko najpyszniejsze, tak? Najlepsze to, co tutaj jadłem, to wtedy jak byłem z Piotrkiem, ten stek. On się nazywał stek, ale to nie był stek. Później ten schabowy, też całkiem dobry. Wydaje mi się, że nawet mi bardziej smakował niż w Cepeliadzie. Pierogi też dobre. No, ten zestaw obiadowy też smaczny. Ale kompocik zarąbisty. Kompocik bomba. Leniwe, spoko. Ale chyba bym ich nie powtórzył, bo bym wybrał coś mięsnego. No jak wcisnę te leniwe, to już naprawdę się nawpierdalam. Nawpierdalam się po prostu. Tylko cicho. Odejdź. Niestety, ale tutaj ktoś mnie rozpoznał później. Taki kolego. Pozdrawiam cię. Mówi tak. No pan może vlogi kręci? Ja mówię, no coś tam kręcę. A on, no bo właśnie tak poznałem. Te leniwe to ja bym po prostu dodał coś do tego, żeby było to bardziej słodkie. Albo trochę więcej może sera do środka, żeby były takie bardziej ze sobą zbite. No ale dobra.
Ale kompocik bajka. Myślę, że uczciwie podszedłem do tematu i mimo to, że nie wziąłem wszystkiego, to i tak naprawdę obszernie to temat zgłębiłem. Ta śmietana powinna być trochę bardziej słodka. Wracając do leniwych. No ja mam cały czas smak tych leniwych właśnie w Bolku i Lolku. No i ten smak gdzieś tam mi w głowie siedzi. Jak kiedykolwiek <laughs> jeszcze będę jadł te leniwe, bo nie wiem, to wam powiem, czy udało się go odzyskać. Świnka Pepa. No po tych leniwych to mi się już nic nie chce dzisiaj. Więc dzisiaj chyba raczej filmu nie będzie. Kompocik sztos. Także do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu. Trzymajcie się na razie, piona. Zostawcie suba, łapkę w górę. Albo w dół. Nie, w dół nie zostawiajcie. Także widzimy się przy następnych produkcjach. Albo nie, może teraz będzie Dubaj, wyleci Dubaj. Z moim czerwonym nosem. To na razie w takim razie. Już nie jem. Starczy na dziś. Nara. No siemaneczko, dzisiaj jesteśmy na ulicy Słowackiego. Jesteśmy, bo jestem dzisiaj z Piotrem. Piotrze, pokaż się. Pokaż się, Piotrze. Pójdziemy do baru Smakołyk.
Nie ma już dania, nie?
Zamówiliśmy sobie steka, steka z cebulką, ziemniaczkami, surówką. Piotrek, powiedz mi, smakuje ci?
Bardzo dobre. Mhm.
<laughs> Zaraz ja ocenię i więcej nas tu nie wpuszczą.
No, <laughs> ty sprawdzisz, nie? Ja przynajmniej jem ciepłe, a ty nie zjesz ciepłego, jak będziesz więcej gadał. <laughs>
Nie mam dzisiaj kamerki ze sobą, więc wszystko będzie nagrywane telefonem. Dobra, najpierw to ja sobie w ogóle spróbuję. Ziemniaczki. Całkiem niezłe. No takie tłuczone, zwykłe ziemniaki. Bez żadnego, nie żaden rarytas, że powiem, że z masełkiem czy z czymkolwiek innym.
Polane są. Tłuszczykiem.
No, niby polane troszeczkę chyba skwareczkami. Tu ze trzy skwareczki są. O, dobra surówka. Tylko bardzo je mało. Dobra, spróbujemy tego steka. Ten stek to jest stek, czy to jest kotlet? Nie, to jest dobra. To jest chyba to się bryzol nazywa. No.
Taki kotlecik, tylko bez po prostu panierki, ale smaczny. Taki domowy obiadek, nie? A bardzo dobre solówki mają. Ktoś nie żałował cukru. <laughs> A cukier drogi to... Ale ten kotlecik. Kotlecik. Stek. <laughs> Stek. Cholera, jakbym na takie steki chodził, to... Nie no, muszę to przyznać. Bardzo mi smakuje. No, z tym stek przesadzili, bo to jest chyba jakiś bryzol, a jest naprawdę bardzo smaczny. Te ziemniaczki też, powiem ci, mi smakują. Przyjadę dla was, przetestuję tutaj kilka pozycji, bo nie trzeba to im przyznać, że jest bardzo smaczne. Taki typowy domowy obiadek. Powiem wam, ja jestem tu pierwszy raz. Nie spodziewałem się, że będzie, że tu w ogóle tak dużo miejsca jest do siedzenia. Myślałem, że to w ogóle jest jeden stolik. Ta kapustka też jest dobra. No to chyba pieczarki jeszcze są. Nie wiem, czy to przypadkowo wpadła ta pieczarka. Ale pieczarki fajnie podsmażone. Cebulka fajnie zeszklona, brązowiutka. No nie ma się do czego przypieprzyć tak naprawdę. No może co do ilości, bo takich obiadków to bym wciągnął ze 4. Szybko podane, smaczne, domowe jedzenie.
Dobrze, że nareszcie zjadłeś. Długo jadłeś. Długo jadłeś, długo gadałeś. Pozdrawiam córeczkę. <laughs>
Pamiętajcie, oddajemy naczynia do okna życia. Czy tak tanio, nie wiem, ale na pewno smacznie. Co tam jest napisane? Pokaż ludziom.
Paweł Karczma.
Przeczytaj, bo ja to nie widzę.
Nie wiem, jakich bzdurek.